Siemano, z tej strony MIDUX, witam się z wami. Witam się z wami w piątym odcinku GTA 4. Tak, Niko Bellic w swoim własnym mieszkaniu, gdzie jest pełno babeczek na ścianach. Okej, rozpoczynamy sobie piąty odcineczek z GTA 4. Od razu sobie wyjdziemy już z chaty. Tak, nie wiem, kiedy GTA 4 ukończę, je ukończyć zamierzam już na nagraniu. Wow. Roman, co masz dla mnie?
Niko, how you doing? This is so much fun.
You know, Roman, I haven't been having that much fun since I got here. Has been a lot like hard work.
<laughs> Well, you should hang out with your cousin more often.
Maybe that is the problem.
<laughs> I'm sitting here with Brucey. Well, we're sitting here and calling the cops and watching them show up and look around.
Aha.
They're fucking psychopaths.
Poprawiam sobie teraz kamerę.
You shouldn't cry wolf, Niko.
Jakby co.
Who knows when you really need help?
Fuck! I think they see us. Have to go, Niko.
Okej, to było co najmniej dziwne. Dobra, weźmy sobie, zajebmy jakieś auto fajne. Tak, mam nadzieję, że już GTA 4 nie dają za bardzo problemu z prawami autorskimi, bo zawsze w dwóch ostatnich odcinkach z GTA 4 miałem właśnie problemy z prawami autorskimi i to mi się za bardzo nie podobało. Dawać mi jakieś auto, tak, jakby co też gram na padzie od PS4 tutaj. Po prostu mi się bardzo podoba granie na padzie. A nie mam żadnego GTA na PS4. Na PS4 mam. A bardzo chętnie bym coś zrobił. Dobra, weźmy sobie... O, policja! I ten sposób jeżdżenia! Się nie przyzwyczaiłem. Się odzwyczaiłem, przepraszam.
Get out of the way, come on!
Mhm. Fajnie. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie mi idzie jeżdżenie w GTA. Tak, się odzwyczaiłem po prostu bardzo od tego jeżdżenia, tego sposobu jeżdżenia w GTA 4. Na rzecz GTA 5. Oh shit. No i mnie wyczaili. Nie w tą stronę pojechałem!
Shit, jeszcze ten sposób uciekania w GTA 4. Jeszcze rapsy lecą, po prostu, no nie. Wiem, że rapsy zawsze trzeba wyłączać, bo rapsy są najczęściej wychwytywane, więc teraz wyłączmy. Rapsy, niech będzie elektroszok. Rapsów w GTA 4 zwyczajnie nie lubię. Rapsów w ogóle nie lubię. Ja jestem takim typem, co nie lubi słuchać rapu. Fuck. Dobra, już mnie nie gonią, także sobie podjedźmy po misję od takiego jednego ludka. Gdzieś tu był ludek, dobra, już go nie ma, to sobie podjedźmy normalnie po misję od Vlada. Roman, czego chcesz?
Niko, as you are my cousin, I want you to use family business how you like. Anytime you want cab,
Call.
Spoko, Roman.
Thank you, cousin. That could be very useful in this city.
Tutaj się zgadzam z Niko Bellikiem. I tak jak zauważyłem, chyba grafika w GTA 4 jest o wiele lepsza.
You're going to have
Czy w GTA 5 od GTA 4.
My friend, smoking in a bar is a crime, plain and simple.
You're joking, right? This is a joke. You're playing jokes on me, right?
Hey, Mallory, tell Fatty his cousin is okay. He just walked in. Great girl.
Yeah? Stay away from her.
Of course. Now listen, you did good with the business the other day. But now one more
Ciekawe, co tym razem Vlad dla mnie wymyślił. Takiego ciekawego.
Moskovsky jerk who owns the laundry in the Masterson Street thinks in this country business is done differently. Says he will call cops on us.
Okay. So?
Jerk needs to be taught a lesson. Give him a bit. Let him know might is right.
Hey! Stop that smoking back there!
Partial!
Easy, buddy.
Go on, do what you gotta do. But
No ja bym szczerze nawet nie wpuścił takiego kolesia do baru.
I see anyone I don't know you.
W ogóle palenie w barze, nie.
don't talk.
Rozumiem jeszcze palenie tak na zewnątrz, okej, ale palenie przy kimś to nie.
Быстрее,
Szczególnie przy mnie, ja nie lubię po prostu zapachu papierosów i nie lubię zapachu, jak ktoś pali. To mnie normalnie... Nie, po prostu nienawidzę tego zapachu i to mnie wkurza. Okej, mamy się udać do pralni. Więc chyba ten koleś, który tam jest, no to on naprawdę go rozumiem. Po co zakazał tam im palić. Shit! Nie umiem jeździć. Oh yeah. Nie umiem tutaj jeździć. To już mogę od razu powiedzieć. A ja muszę tam na pieszo podejść. Dobra, przez auto sobie wbijmy.
We have a message from Vlad. Shit! Stay away from me!
Aha, czyli teraz trzeba ukraść auto i do niego wbić, niego dogonić. Jeps.
Nienawidzę tego sposobu jeżdżenia już. Naprawdę wolę ten z GTA 4. Niby jestem fanem realizmu, ale <laughs> nie tego sposobu jeżdżenia, na pewno. To mi się nie podoba. Jeszcze ten gościu sporo nam uciekł. No po prostu jestem z tego powodu naprawdę ucieszony. Okej. Wow! Ohoho, panie. Jak ty jeździsz? Nie potrzeba skupiać widoku kamery na ściganym pojeździe. Nie chcę. Dobra, taranujemy go. Nope! Nope! Nie. Nie, po prostu no nie. Niby pościgi są tutaj fajne, ale... Nope. I jeszcze intro to jest za długie, ja planuję skrócić w tej serii, ale dużo scen akcji jest w intrze od GTA 4.
Pull over your van! Ah, you're making this harder for both of us! Stop your van already!
O, zatrzymał się.
You got me! You got me, okay?
Why have you not paid Vlad the money you owe him?
Pff. No to była dosyć łatwa misja.
Having the trouble getting it together. Vlad is impatient man.
You will be getting the money from him soon, or your wife shall be using your washing machine clothes.
Wow.
Do you understand? I do not ask twice for a favor.
I understand. I will get it. I thought this country was
Wow. <laughs> Zapisałem od razu, nawet tego nie potrzebowałem. Dobra, jestem tutaj nawet zdany na autozapis, bo dalej już GTA 4 nie przechodzę. Nie mam ochoty jej przechodzić dalej. Zająłem się GTA 4 szczególnie. Bo GTA 4 zamierzam wkrótce zrecenzować.
I spoke to Niko. He gets the message. He will pay you now.
I like your style. You can be an intimidating guy. It's a shame everybody knows what a stupid yokel you are once you open your mouth, huh? Come back to the bar soon.
No dobra, idziemy zwyczajnie do Vlada dalej. Więc... Vlad? Zaznaczamy sobie. Aha, już tutaj się zaznaczyła cała trasa. Dobra, nieważne. Dobra, sobie weźmy jakąś stację normalną. Niech se leci to.
Po prostu ja lubię Electro House, niech se leci. Czy będę nagrywał GTA San Andreas, nie jestem za bardzo pewien. Póki co mam GTA 4, którą zamierzam skończyć na nagraniu. I to jest mój główny cel tego. O, nie tu!
In 200 yards, turn left.
Ale auto odjechało. Co chce Little Jacob?
Yo, Niko, wagwan.
All right, you know, getting by.
Yo, we need your help with something, you know? Will you come on my place at Dillon Street?
Sure, I was looking to branch out a bit and I'll see you soon.
A, dobra, jedziemy do Jacoba. Nie lubię Vlada, pojedziemy sobie do Jacoba, więc odznaczymy sobie trasę. I Jacob.
Please make a U-turn where safe.
Nie, nie w tą stronę, nie tak się powinno skręcać.
Yards, turn right.
Tu, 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 tu. Właśnie to mi się podoba, radio w GTA 5. Znaczy w GTA 4, cały czas będę mylił GTA 4 z GTA 5, bo to wiadomo jest tylko jedna cyfra różnicy.
Turn right.
Podoba mi się ta stacja, nie no, na serio mi się podoba.
2
Tylko ja jestem taki rozluźniony dzisiaj, na serio, nie wiem, jakiś luźny dzień w szkole był.
yards, turn
Według mnie. Ja się po prostu czuję luźno bardzo po tym wolnym od szkoły. Naprawdę sobie odpocząłem. Również troszkę od nagrywania sobie odpocząłem, teraz jestem rozluźniony. Pierwszy raz jestem rozluźniony po dłuższej przerwie od nagrywania.
You have arrived.
Tak to zawsze... Dobra, co mamy tutaj od Jacoba? Betonową dżunglę. I to muzyka z radia, którą słychać.
Yo, who that ring my bell, star?
Jaki? Kto jest? Rasta Bełkot.
Yeah, me bleach hard last night, you know. Me soon come, yo. Just hold on.
What?
Skasowany trochę, Jacob.
What, Niko?
Hey.
You have to see the man, you know. I'm to my man, Roman.
Roman? He's okay. He's still waiting for his big break, eh?
Big break. Sure.
Trochę sobie postrzelam teraz palcami.
Promise I fool, you know, Niko. A boy fi creep before he can walk, you know.
Yeah.
Anyway, let's go for a little drive. Come.
Kom. Niektórzy gadają, że celowanie na padzie jest takie złe i w ogóle.
You know, Saratoga Avenue in Willis.
Tym autem muszę jechać?
You mind taking Herb don't do too well high coordination.
Nie, jedziemy Sentinelem. Sentinel lepszy. Co on pierdoli?
Taking
Jak ja się patrzę, co on gada, to trochę takiego mindfucka strzelam.
Please make a U-turn where safe.
Open it, yeah, man!
Turn left.
Tak.
You sure you want some?
I'm sure.
You mind I keep the windows closed?
Keep the ganja in the car. Hot box, see?
So what's the deal?
Trochę nie rozumiem jego, tego gościa.
Buy some cali off a loose house, you know? Don't know if it's disturbed, but
Okej. I w ogóle czekam aż ty, Szymonie, DX Szymon Games, teraz S Games, czekam aż w końcu nagrasz GTA 4.
I don't know Barbershop in the crew.
Tu podobno zamierzasz nagrywać.
I know them a long time, but I think
Fajna gierka, szczególnie jak grasz na padzie, mówię ci. Ja tam szczerze polecam swoją GTA 5.
what kind of shit bad man going to lay upon them door, you know?
Tą oto grę,
You think this is a setup?
I don't know.
która leży u mnie na półce seta z grami.
Smoking hard.
W ogóle mam więcej gier trochę niż to GTA 5, tylko jak nagrywam, to te płyty nie leżą na półce, tylko tu.
All type of shit. Can't shit.
Zrobiłem z nich statyw na mikrofon. I to jest naprawdę ciekawe. Nie wiem, jak głośno mi wyłapuje mikrofon. Mam nadzieję, że trochę, ale mam nadzieję, że trochę jednak z dobrą jakością. Co za muzyka leci?
Turn left.
I to. Dlaczego ja lubię taką muzykę słuchać w GTA, tego już nie wiem. Ale słucham w każdym GTA, jaki jest, no poza Vice City, bo tam nie ma takiej muzyki. Chyba jeszcze w latach 80.
Go round the back and let them try get some run off with the ganja.
jej nie było, chociaż była.
Keep out of this vehicle, we might need to get out of here quick.
Calculating route.
Wjedź do tylnej alejki.
You have arrived.
Dobra. Jak mówię, i tak zrobiłem. No i co? Odbieramy Jacoba.
Sure, they not have no stuff, you know. They try to take my car. I still got it though. Finish them if them try come out the back. I got the front covered.
Okej, szkoda, że ja mam jedynie zwykły monitor, pistolet. Oh shit. No ty stary zdychaj. Ty też zdychaj. No to zgonimy tamtego gościa. No właśnie, zbierzmy po nich broń. No i zagonimy tamtego pedałka, który znawiał. Nie, jednak. I nawet nie tego goniłem, co trzeba. Nie no, po prostu jestem zadowolony z siebie i swojej inteligencji. To ten. No, na ziemię. Koleś. No i świetnie. Teraz już będzie po tobie.
Kto do mnie strzela? Ja stąd uciekam. Ja stąd uciekam, bo do mnie strzelają! Ja się nie cieszę z tego powodu. <laughs> Co ja w ogóle wygaduję? Co ja robię ze swoim życiem? Dobra, idziemy po tego Jacoba. Tego gdzieś zresztą zostawiłem. I to mi się nie podoba. Jak trzeba... Jedyne, co mi się nie podoba na padzie, że jak chce się sprintować, to trzeba klikać cały czas. Nie wiem, może niektórzy tak lubią u siebie, ale może nie u mnie. Może nie ja tak tylko lubię. Dobra. No, zaraz pojedziemy, tylko dawać mi jakieś auto. Łudu! Łudu sobie pojedziemy.
I got them.
You're a real bad man, you know, Niko. Respect. Forward of Savannah Avenue in Meadows Park.
Dobra.
Bad boy, Niko. I don't know what I will be doing without you, you know. But my side of the blood clot will
No, nie wiem, co pan tu robił beze mnie.
All right.
Drive while I block up some more, you know, brother. The rascal think you can call up bad man. The fool. The dead fool. The boy is no match for I and I. He's nothing.
No spoko. Właściwie GTA 4 planuję trochę niedługo na zapas nagrywać, jak po prostu nie dają czasu na nagrywanie. A czasem będą się zbliżać takie chwile.
Open up, yeah, man.
I chyba szczególnie się tego spodziewam w trzeciej klasie, bo będę musiał się uczyć na egzamin gimnazjalny i pewnie mama mi spokojnie będzie dawała, niestety. Tak. Ale... No dobra, sobie po należy pogramy tutaj, częściowo. Wszyscy kawałek przejdziemy GTA 4. Nie wiem, kiedy skończę w ogóle GTA 4, mam nadzieję, że dosyć szybko.
Yeah, man, you got the window, brother? Yeah. I gonna put some road boy in the ground.
Ty chcesz, żebym to z tobą poszedł, jak ja mam tylko zwykły pistolet.
All right, bro, get behind me.
Dobra. Ciśnij RB, żeby schować się za ścianą.
All right, you ready? I'm gonna set this place on fire to blood clot.
A, czyli system osłon, jak rozumiem. Jeps. Dobra, ty jeszcze żyjesz?
You think Jacob take bullshit? You can't get the shot by the boy.
O, tam jest kolejny koleś.
Check the window. You see him up there?
Dobra, no to sobie tam lecimy. Jeszcze nie.
Come on, brother.
Dobra, wychodzimy sobie za osłony. Tak, GTA 4. System osłon.
Remove yourself from me, get you. You come at me, Jacob.
Jacob, co ty odwalasz?
Shit! Jake, no chowaj się ty, Niko, idioto. No i dead. No i to jest chyba pierwsza przegrana w tym GTA. No trudno. Okej. Po prostu nie zobaczyłem swojego życia. Mogłem sobie jeszcze wcześniej naprawić. Dobra, nieważne. Ja póki co dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Na razie, trzymajcie się i cześć!